Wprowadzenie samolotów typu Boeing 737 do floty LOT-u 27 lat temu było zdecydowanie prawdziwą rewolucją. Dużo większy samolot, dużo większy zasięg, dwuosobowa załoga kokpitowa. To wszystko sprawiało, że LOT dołączył do grona najnowocześniejszych przewoźników lotniczych na świecie. Ten samolot to nie tylko maszyna, to wspomnienia, to przepiękne emocje. Na pokładzie tego samolotu mieliśmy przyjemność gościć m.in. Jana Pawła II, który wracał ze swojej pielgrzymki do Polski właśnie na pokładzie Polskich Linii Lotniczych LOT.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Beata Sas-Jaworska, mam zaszczyt i przyjemność być szefową pokładu w tym rejsie. Pragnę Państwa poinformować, że nasz lot jest szczególny. Jest bowiem ostatnim rejsem, jaki samolot 737 Classic wykonuje dla Polskich Linii Lotniczych LOT po 22 latach służby. Proszę mi wybaczyć wzruszenie.
Trochę się łezka kręci, że te samoloty już odchodzą. No ale taka jest kolej rzeczy, że mamy coraz nowsze urządzenia, coraz lepsze, coraz bardziej niezawodne. Aczkolwiek ten samolot, ja przez 27 lat latania miałem jakieś dwie nieduże usterki tylko.
To jest najlepszy samolot na świecie. To jest rodzina Boeinga 737, który jest przez lotników bardzo lubianym samolotem, bardzo popularnym przez użytkowników, no i przez linie lotnicze.
Wszystko powinno się pożegnać. Ten samolot służył, ten samolot był naszym miejscem pracy, naszym domem, wszystkim. Dlatego tak jesteśmy z nim związani i każdemu, i kto się czemukolwiek przysłużył, czy to jest człowiek, czy to jest taka maszyna jak ta, powinno się powiedzieć dziękuję, do widzenia, do zobaczenia.
Miłego, spokojnego lotu zasłużonym i niezawodnym sprzętem. I bardzo prosimy przy opuszczaniu kokpitu czule poklepać fotele również w imieniu Służby Ruchu Lotniczego z życzeniami udanych przyszłych wrażeń i zawodów.
Dziękujemy, ucałujemy go również od Was. Dziękujemy serdecznie i wszystkiego dobrego i do usłyszenia na innych samolotach.